Jesteśmy niezadowoleni. Może tak brzydko powiem, że co z tego, że był hit kolejki, skoro nie mamy żadnych punktów. Więc no już po meczu przegraliśmy. Może nie zapomnieć, ale może już skupić się na Szczecinie. Na następnym liga jest dość długa. Miejmy nadzieję, że tych punktów jeszcze trochę połapiemy.
Myślę, że kibicom mógł się podobać, tak jak ten wcześniejszy z Zaksą. Naszym kibicom się nie podobał, bo przegraliśmy na pewno <laughs> i to im się nie podobało. Ja myślę, że ten pierwszy set, bo naprawdę zaczęliśmy bardzo dobrze to spotkanie. Prowadziliśmy wysoko w tym pierwszym secie. Jeżeli chce się wygrywać z takimi przeciwnikami, to po prostu tą przewagę trzeba dowieść do końca, a my tego nie zrobiliśmy.
Obojętnie kto komu kibicuje, to dało się oglądać. My się cieszymy oczywiście ze zwycięstwa, ale z, myślę, dobrej postawy naszej w dzisiejszym meczu, dobrych reakcji w danych momentach na to, co się działo na boisku. Czasem zwolnienie gry, czasem przyspieszenie, czasem więcej agresji, czasem wyłączenie się w ogóle jakby od meczu nawet. Bardzo drużyna dobrze reagowała i bardzo się cieszę, że tak to wyglądało dzisiaj.
Na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego, że przegraliśmy, aczkolwiek no, to jest trzecia kolejka. Mamy materiał do przerobienia i na pewno będziemy oglądać nasze błędy, żeby je wyeliminować w następnych spotkaniach tak ważnych jak to.
Ja się skupiam tylko na swojej drużynie i na tym, żebyśmy to my zdobywali punkty i to jest dla mnie najważniejsze.
Przez cały mecz naprawdę były wielkie emocje, hałas na sali. No ciężko to opisać, wiadomo, że będąc 2 lata w Warszawie, ciężko, żeby było. Warszawa to jest duże miasto, tam nie jest dość popularna siatkówka i ciężko o pełną salę, żeby była w Warszawie, ale tutaj jak byliśmy na meczu, to naprawdę niesamowita atmosfera i dzięki temu się lepiej gra.
Bardzo, bardzo dobrze, bardzo mocno zagrywali i myślę, że mieliśmy z tym większy problem niż w meczu z Zaksą. Myślę, że tą mocną zagrywką sobie wyszarpali tego pierwszego seta, bo naprawdę przegrywali już dosyć sporo.
W takich meczach nieistotne jest dogrywanie piłki idealnie na siatkę, tylko na trzeci metr dobrą parabolą i wtedy możemy grać wszystko. Siatkówka poszła tak do przodu. Oczywiście w tym momencie, gdzie przyjęcie było trochę gorsze, to Skra prawie przez cały mecz się męczyła w ataku. My też mieliśmy swoje problemy oczywiście. I o to chodzi, kto jest, że tak powiem, szybciej od tego ucieknie, to przezwycięży. Nam się to udało, konsekwencja i to jest najważniejsze.
Każdy set rządził się swoimi prawami. To, że przegraliśmy akurat tego seta, no to od momentu 15-10 Resovia zaczęła troszeczkę Lepiej grać i popełniać mniej błędów niż my i myślę, że to zadecydowało, że nas dogonili i później w efekcie wygrali tą partię, ale myślę, że mecz się mógł podobać kibicom, było dużo zaciętości, dużo emocji różnych i pod kątem widowiska na pewno udany.
Gra się cały sezon po to, żeby właśnie wyłonić zwycięzców, nie decyduje o tym jeden mecz. Ale wiadomo, że to był jeden z ważniejszych meczów i chcieliśmy go wygrać, zdobyć jak najwięcej ilość punktów, chcieliśmy zdobyć 3 punkty, żeby potem już nam było łatwiej, bo wiadomo, że Skra jest jeden z faworytów i na pewno będzie później z nimi dużo ciężej.
Tak pewnie będzie w tej lidze, tak jak było w tamtym roku. Ja myślę, że te mecze są fajne, ciekawe, kibicom mogą się podobać, my też na to czekamy oczywiście, są prestiżowe, ale najważniejsze mecze akurat w lidze, żeby awansować do tej fazy play-off, dopiero przed nami, ze wszystkimi innymi zespołami, po prostu nie można się potykać, nie można gdzieś tracić głupio punktów, chociażby tak jak straciliśmy tego jednego seta tutaj z Resovią pierwszego.
Powtarzamy sobie, może to jest takie wyświechtane dla kibiców, dla trenerów, dla was dziennikarzy, ale my pracujemy w tym roku nad tym bardzo dużo, żeby myśleć o tym, co jest zaraz, będzie na kolejnej piłce, nie na tym, co się wydarzyło, bo już tego nie zmienimy, jest 15-10, tak jak powiedziałeś, już tego nie zmienimy, tego wyniku i koncentrujemy się na tym, żeby wrócić do dobrej gry i odrobić stratę. Nie zawsze się uda oczywiście, tym razem się udało i to na pewno nas nakręciło na dalszą część spotkania. Nie poddajemy się i po prostu, tak jak mówię, koncentrujemy się na każdym kolejnym meczu, na każdym kolejnym punkcie i secie.
Bartek to jest gość, który już pokazał nam tutaj w tamtym roku, że jak ma dzień, to może sam wygrywać mecze i takiego gościa na pewno to skarb, tak, móc zakontraktować, gdy już jedną nogą był w Japonii.
Nie ma co sobie mówić, że teraz osiądziemy na laurach, bo wygraliśmy 3 mecze i jest fajnie i będziemy się klepać po tyłkach, tylko przychodzimy w poniedziałek na trening i zasuwamy dalej, bo ta drużyna ma jeden cel w tym roku, granie w każdym meczu na maksa i koncentrowanie się na kolejnym przeciwniku, a nie na tym, co będzie kiedyś w przyszłości.